Witam Cię bardzo serdecznie w kursie Oferta na Allegro, która przyciąga jak magnes. W tej lekcji omówimy sobie, jak wybrać kategorię produktu. Zapraszam serdecznie. Ok, jak wybrać kategorię produktu? W tej lekcji dowiesz się o kategoriach standardowych i kategoriach niestandardowych. Ok? I to sobie dzisiaj omówimy. Ta lekcja będzie dość krótka, natomiast treściwa i merytoryczna. Tak więc przejdźmy sobie do konkretnych informacji. Mamy coś takiego, że jak wystawiamy jakiś produkt, to przy samym wystawianiu, jeszcze zanim nam się pojawi ten formularz, klikamy, dajmy na to jakiś tam tytuł i pojawiają nam się już produkty tam wystawione, tak? I my klikamy przeważnie w ten produkt, który już jest wystawiony na Allegro, aby uzupełnili nam się wszystkie informacje, czyli właśnie parametry i tak dalej. I od razu nam się wyświetla kategoria, tak? Od razu wchodzimy tutaj, mamy kategorię i mamy już wybraną kategorię dla nas, tak? Czyli to, co wybrali tamci sprzedawcy do tamtych produktów, z którymi my już się połączyliśmy, tak? Połączyliśmy się z tym katalogiem, no to pojawiają nam się kategorie. No i na przykład pojawiają nam się kategorie, na przykład pojawia nam się taka kategoria, czyli mamy piłka nożna, akcesoria treningowe, pachołki, talerzyki treningowe, tak? I pojawiamy się tutaj w tej kategorii, ok? I teraz chodzi o to, że w kategoriach standardowych, do kategorii standardowych zaliczamy właśnie te kategorie, które tutaj się pokazują, czyli kategorie preferowane przez Allegro do tego produktu, tak? Czyli kategorie, w których przeważnie ludzie wystawiają ten produkt, tak? Ten produkt z kodem EAN i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, ok? I teraz, ok, jeżeli my nie łączymy swojego produktu z katalogiem, no to musimy wybrać tą kategorię. I teraz są kategorie takie bardzo proste, właśnie standardowe, czyli jeżeli mamy, nie wiem, młynek do kawy, no to wchodzimy tam w kuchnię, młynki do kawy i tam umieszczamy nasz produkt, tak? Czyli kategoria standardowa, czyli tak jak my mamy tutaj, nie? Bęk, proszę bardzo. I wklepujemy sobie tutaj do kategorii standardowej. Później jeszcze w zależności od kategorii będziemy musieli uzupełniać parametry, tak jak jest tutaj napisane, nie? Natomiast tutaj są kategorie standardowe, a tutaj pojawiają nam się kategorie niestandardowe, czyli możesz wybrać kategorię spoza listy, spoza tej listy, która jest tutaj wybrana. I zaraz do tego przejdziemy. Natomiast co do kategorii standardowych jeszcze, jak macie już wybranych z katalogu produkty, to możecie sobie tutaj te kategorie pozmieniać, tylko będziecie musieli uzupełnić parametry inne, bo do niektórych produktów będą potrzebne inne parametry, to znaczy do innych kategorii będą potrzebne inne parametry. No tak to po prostu wygląda, nie? Czyli w pachołkach i talerzykach pewnie będziesz miał właśnie takie jakieś tam, nie wiem, kolor, coś tam, coś tam, coś tam, a w drabinkach możesz mieć na przykład informację o nie wiem, o wymiarach, tak? No wiadomo, że to nie pasuje do drabinek akurat ten produkt, ale ja na przykład umieszczam sobie produkty w różnych kategoriach i tam wyznaczam na przykład wymiar produktu i tak dalej, i tak dalej, bo ludzie w różnych miejscach mogą szukać tego produktu, ok?
I teraz słuchajcie, przejdziemy sobie do tego, żeby wybrać kategorię spoza listy. Pamiętajcie o tym, że mamy funkcję wystaw podobną, tak? Czyli najważniejsze jest to, aby wystawić produkt w kategorii preferowanej, czyli w kategorii tej, która nam się tutaj wyświetla, czyli w kategorii, która jest tak jakby dostosowana do tego produktu, tak? No bo tutaj głównie będą ludzie wyszukiwać tego produktu, natomiast nie wszyscy. Nie wszyscy i nie zawsze, ok? Więc jakby tutaj ustawiamy sobie jako pierwszą i korzystamy z funkcji wystaw podobną, aby wybrać jeszcze inną kategorię dla tego produktu. No i możemy wybrać tutaj jeszcze spośród tych kategorii, tak? A możemy wybrać spoza listy. No i przejdźmy sobie do tych niestandardowych kategorii. Pomyśl sobie, gdzie można umieścić ten produkt. Pomyśl sobie tak głową, gdzie można jeszcze umieścić ten produkt i gdzie może ktoś go jeszcze szukać, w jakiej kategorii. A raczej w jakiej podkategorii, tak? Bo w kategorii to wiadomo, będziesz miał tam sport i tak dalej, i tak dalej, nie? Natomiast chodzi o to, żeby zastanowić się, gdzie ten produkt może się jeszcze znaleźć, aby gdzie może nie być tej konkurencji tak dużo, a w ogóle wiesz, jeżeli dajmy na to interesujesz się jakimś produktem, to będziesz wiedział, że to może się nadać do tego, do tego, do tamtego. Zaraz jeszcze o tym porozmawiamy. Natomiast pomyśl sobie tak głową na spokojnie, gdzie możesz umieścić ten produkt. No i na przykład Ci się pojawi, nie wiem, etui na telefon, to byś miał w etui na telefon, w pokrowcach, w jakichś jeszcze innych bajerach i tak dalej, gdzie może być to przydatne, tak? I umieszczasz wtedy w tych kategoriach. Inna kategoria może równać się niebieski ocean i mniejsza konkurencja. Ja mówiłem już Wam wcześniej na przykładzie w jakimś filmiku, gdzie pamiętam, jak jeden ziomeczek, wszyscy wystawiali kalendarze adwentowe tam z jakimiś, to były, no takie wiecie, pielęgnacyjne rzeczy tam do mycia się i tak dalej, i tak dalej, nie? I to był kalendarz adwentowy, to było w formie kalendarza adwentowego i wszyscy wystawiali, wiecie, w kalendarze adwentowe, no i tam była sprzedaż, ale była jaka, wiecie, no jeden sprzedawca więcej robił, drugi mniej, wszystko kwestia ceny tam też dużo była, nie? A ktoś wystawił, słuchajcie, w tych zestawach pielęgnacyjnych ten produkt. No i co się okazało, on miał bardzo dużo sprzedaży, bardzo dużo sprzedaży miał, mimo że widzisz, był w takim niebieskim oceanie, gdzie była mniejsza konkurencja, wiadomo, wiadomo, później ktoś zobaczył, ktoś tam się jeszcze dodał do tej kategorii i tak dalej, i tak dalej. Natomiast był czas, gdzie na przykład ta osoba była sama. I po drugie, jak jesteś przez jakiś czas sam, to dużo szybciej wyjdziesz do góry na listę Allegro, tak? I już ciężej będzie cię gdzieś tam podbić, jeżeli ty będziesz miał kilkadziesiąt sprzedaży, to ty będziesz u góry tej listy, tak to po prostu działa, nie? Więc wiadomo, nie do końca, bo wiadomo, trafność, jak sobie dasz, dajmy na to produkty od popularności, jeżeli ktoś sobie będzie sortował, no to wiadomo, że jak masz dużo sprzedaży, to będziesz im wyżej. Natomiast w trafności też jest podobnie, tak? Jeżeli ludzie kupują, klikają w aukcję, są zadowoleni, są dobre opinie, to ty idziesz do góry w tym, można powiedzieć, SEO Allegro, tak? Tak to mniej więcej wygląda. Tak, więc tak to wygląda. I korzystaj z funkcji wystaw podobną, tak? Czyli nie chodzi o to, żeby wybrać sobie jedną kategorię, niestandardową w ogóle i nie wystawić w tej standardowej. Nie o to chodzi. Chodzi mi o to, żebyś kombinował i korzystał z funkcji wystaw podobną, ok?
I co do tej funkcji, jeżeli jesteś dropshippingowcem, osobą, która robi dropshipping, na początku wystaw sobie w preferowanych kategoriach, a później jak zobaczysz, że są jakieś wyświetlenia, jest jakieś zainteresowanie, to wystaw sobie te produkty w innych kategoriach właśnie dostosowanych oczywiście, bo to też nie chodzi o to, żeby wystawić produkt, dajmy na to, nie wiem, meble wystawić gdzieś tam w krzesłach, to znaczy, no nie wiem, jakieś szafę wystawić w krzesłach, tak, no nie o to chodzi, bo to też nie będzie pasować i to bez sensu będzie, tak, więc nie o to chodzi. To też uwaga, słuchajcie, też bardzo ważna informacja, słyszałem o sytuacji, gdzie ktoś miał jakiś sprzedawał jakiś preparat, ogólnie dla początkujących sprzedawców odradzam jakichś tam leczniczych rzeczy, nie wolno tego jakby sprzedawać chyba nawet bez pozwoleń i takich preparatów typu na myszy, na szczury i tak dalej, to też jest, słuchajcie, sytuacja, która, wiecie, to są takie produkty bardziej drażliwe, jak nie wiem jak to nazwać, ale uważajcie na te produkty, jeżeli jesteście początkującymi, bo teraz tak, możecie wystawić produkt, dajmy na to przykład, mówię tutaj przykład oczywiście. Słyszałem o sytuacji, gdzie ktoś wystawił produkt, który był przeznaczony, nie wiem, na muchy? Chyba na muchy i ktoś wystawił, że on jest przeznaczony też dla myszy i tak dalej i później były problemy z jakiegoś tego tytułu. Jakoś tak to brzmiało, nie pamiętam już dokładnie, gdzieś to właśnie słyszałem, więc uważajcie, żeby też nie umieścić produktu gdzieś, gdzie on nie jest zalecany. Tym bardziej, jeżeli jest to produkt, który może zaszkodzić komuś, tak? Bo wiadomo, jak wystawicie sobie, nie wiem, ten trenażer podań w pachołkach, czy tam w drabinkach i tak dalej, to nic się za wielkiego raczej nie stanie, nie? Bo to też chodzi o to, żeby sobie szukać tych kategorii, tych niebieskich oceanów, tam, gdzie mogą produkty pasować, nie? Natomiast jeżeli wystawiacie właśnie jakieś takie produkty, tak jak powiedziałem, drażliwe, jakieś coś związane, wiecie, ze skórą, czy coś takiego, no to słuchajcie, uważajcie na to, nie? Uważajcie na to i lepiej się zapytać na Allegro, na czacie, czy można to gdzieś takiego wystawić, zapytać się, nie wiem, w Google, posprawdzać, słuchajcie, te produkty, bo naprawdę nie warto sobie robić problemów. Ja to też wszystko ze swojego doświadczenia mówię i wszystkim na początku radzę wszystko sprawdzać gdzieś tam, wystawiać takie proste produkty, które się nie mogą za bardzo zepsuć, nie mogą nikomu za bardzo zaszkodzić i tak dalej, nie? Czyli takie produkty normalne. To mówię tutaj dla początkujących sprzedawców, jeżeli ktoś już jest gdzieś tam, działa dłużej, to możesz sobie, a nawet nie musisz przewijać, bo już lecimy do następnego tematu. Tak więc podsumowując jeszcze ten temat kategorii, tutaj masz wszystko opisane, tak? Zrób sobie notatkę, obejrzyj sobie ten materiał jeszcze raz i będziesz miał wszystkie informacje odnośnie wystawiania w kategoriach. Pamiętajcie, standardowe kategorie przede wszystkim i później niestandardowe poprzez funkcję wystaw podobną aukcję, tak? Wystaw podobną ofertę. A więc to jest taka moja informacja. Jeżeli chcesz się podzielić jakimś tipem, informacją dla tutaj naszych subskrybentów i tak dalej, jeżeli masz jakiegoś tipa, który możesz się podzielić, śmiało dawaj w komentarzu. Ja wiem, że branża, konkurencja konkurencją, ale jeżeli masz coś takiego, ja przekazuję swoją wiedzę tutaj bezpłatnie, więc jeżeli ty masz coś takiego, jakiegoś szybkiego tipa dla kogoś odnośnie czegoś, to śmiało wrzucaj tutaj i dawaj, bo wszystko to jest nasze doświadczenie, my nie udzielamy jakby żadnych porad, fajnie sobie gadamy, słuchajcie, w komentarzach, ja widzę właśnie tą interakcję, widzę na Instagramie, jak piszecie, jest to świetne, musimy stworzyć tą społeczność wreszcie i to jest piękne. Ale dobrze, w każdym razie dziękuję Wam za uwagę, cześć.